Drugi zamykający i solista, kapitan pilot Maciej Kopiel. I z prawej strony, proszę Państwa, zespół Biało-Czerwone Iskry. To już tradycja, iż zespół rozpoczyna każdy pokaz, prezentując widzom nasze narodowe barwy. Następnie grupa wykonuje zakręt do przegrupowania się w formację zwaną pałac. Tak więc rozpoczyna się pierwsza część pokazu, prezentacja różnych ugrupowań w figurach poziomych. Piloci zmieniają swoje wzajemne usytuowanie, tworząc ugrupowanie pałac. Odległość między samolotami nie, poz- nie pozwalają na gwałtowne manewry, a każdy błąd nieuchronnie prowadzi do rozpadu formacji. Mogą sobie Państwo w tym momencie wyobrazić, ile czasu na treningach piloci musieli poświęcić, aby bezbłędnie wykonać ten pokaz. I formacja pałac.